Co to wyrabia? Dzień dobry, pani Gieniu. Czy pani się dobrze czuje?
O, tak, dzień dobry pani Grażyno.
Czy coś... Czy jakieś pogotowie wzywać do pani?
Nie, pani Grażynko, ja ćwiczę, mam próbę.
Aha, próbę czego?
Tak.
O?
No pani, bo pani wiesz, jaki wstyd z Eurowizją wyszedł na cały świat?
No nie wiem, nie widziałam.
No, był pani taki jeden, wiesz pani. Taki dębowski jeden, wytypowany przez ministrów, wiesz pani, do reprezentowania naszego kraju Polski na Eurowizji.
Tak? Aha, to pani ogląda taki program?
Tak. Pani oglądała wstyd jak beret, pani Grażyno, się nawet nie zakwalifikował, żeby tam jechać. No, bilet przepadł.
Ojej. No i co teraz?
No ja sobie tak pomyślałam, że chyba oni to się jednak w tej Eurowizji, w tej Europie to nie znają na muzyce.
No. Dlaczego?
No bo przecież ten występ był wspaniały.
Tak? Podobał się pani?
No jak nie? Najbardziej mi się podobał ze wszystkich. Pani znasz?
Ale co?
No ten utwór taneczno-muzyczny, wokalny.
Nie, nigdy nie słyszałam.
To jest takie coś pani pokaże, bo to ja próbę mam, tak?
No.
No, to jest tak. Fiu, fiu, pitulaj, fiu, pitu, fitulaj, laj, laj, wiesz pani, takie coś.
Aha.
Tylko widzisz pani, bo ja muszę popróbować, bo ja nie mam obycia z mikrofonem.
A świetny pani ma ten mikrofon.
A tak, pani zwalczacz mrówek, pani w końcu się przydał na coś.
Aha.
No, bo mrówek nie ma coś, pani Grażyno.
No ale jak pani już pójdzie, ale pani jedzie na tą Eurowizję, tak? Po to pani ćwiczy.
Tak, ja jadę i ja będę robiła ten utwór. Pani, fiu, pitu, fiu, laj, fiu, laj. O, widzi pani, no nie mogę zgrać tego. Jeszcze raz, jeszcze raz.
To musi pani mieć taki mikrofon, taki do, co tutaj, taki, ten z ucha co idzie, nie?
Nie, musi być taki, to nieprofesjonalnie wygląda. Czekaj pani, jeszcze raz, jedną ręką. Fiu, pitu, fiu, laj, fiu, pitu, fiu, laj. I muszę takie.
Aha.
On robił. Fiu, pitu, fiu, laj. Dobrze jest? Fiu, laj.
No.
Fiu, laj. Dobrze będzie, nie?
No, a ten tekst to już taki zostaje?
No, coraz lepiej mi idzie. No to jest dobry tekst chyba, zdaje się.
Aha.
Łatwy do zapamiętania, prawda? No, ale jak pani tu już jesteś,
No. No tam się i tak nie skapną, nie? Nie znają polskiego, to nie będą wiedzieli, nie?
no pani, to będzie polska Polwizja.
<laughs>
To będzie.
Aha. Aha.
Tak, i sobie wygramy <laughs> swoją Polwizję w końcu może, prawda? Jak się nikt nie zna w tej Europie.
Mhm. No.
No, pani słuchaj, jak już pani jesteś.
No.
Pani czekaj, mikrofon sobie na razie zostawię. Bo pani byś robiła mi za ten Taki tło.
Chórek taneczny.
Taki układ, tylko że pani.
Aha, tylko ja nie wiem, czy ja umiem, pani Gieniu.
No będziesz musiała pani ćwiczyć. Na początku to pani, przecież pani wszystko, wszystko umieć.
Aha. Aha.
No, pani Grażyno, tylko musi pani tak było.
No.
Tutaj mam takie przykładowe. O, latarki mieli takie.
Tak. Aha, na rękach takie.
Na rękach takie mieli, coś pani oglądałaś chyba, coś pani świta.
A coś tak gdzieś w internecie mi się
Tak, tylko my, żeby nie było, że zgapiamy, prawda?
Tak?
To damy se czerwońsze.
Aha, no.
No, i musi pani robić tymi latarkami.
Aha. Tak.
Tak. Tak, pani, o. Widzisz pani?
Ojej, bo nie nadążam za panią z kamerą, pani Gieniu.
Pani i tak. I będziesz pani tak mi tak chórkować, tak?
Z tyłu, tak?
O, tak. I oni jeszcze pani robili jakieś takie, wiesz pani, takie.
No.
O, będziesz pani umieć?
No, jak mi pani pokaże parę razy.
Tylko pani mnie nie zdepcz.
Aha, no tak.
Dobrze? Musisz pani zachować odległość, pani.
Ale to pani musi też do tyłu zerkać, czy co.
Czekaj, pani, się zmęczyłam, ale pani wiesz.
No.
I pani robisz tak i co jakiś czas...
No.
Widzisz pani?
Aha.
No, to chwyta.
No.
<laughs> No.
Aha. A czyli piosenkę już pani całą ma, tak, pani Gieniu? Ma pani przygotowaną?
Piosenkę mam, chórek pani z pani strony, to już zostawiam.
Aha. Aha.
Latarki są wyłączę, że się bateria nie rozładowała do nagrania, prawda?
No tak, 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 tak.
O, czekaj pani. To ja schowam sobie mikrofon pani, wezmę. Ja będę ćwiczyć teraz, jak pani pozwolisz, jakbyś się pani usunęła w swoją stronę.
Aha. No dobrze, pani Gieniu.
Ale w kierunku domu swojego.
No to sobie pójdę zaraz. A pani Gieniu, a jak pani tak ćwiczy, to pani pewnie obiadu nie zrobiła.
No gdzie pani, ja nie mam czasu na gotowanie, pani 8 godzin prób dziennie mam.
O matko. A tekst już pani na pamięć zna?
No pani, tyle co znam, to znam, <laughs> dobrze?
<laughs>
No, wystarczy. Ja nie mam czasu pani w garach siedzieć, rozumiesz pani?
Aha.
Ja na Polwizję muszę naprawdę wystartować na poziomie, tak?
To co, to co? No tak.
No, a nie jakieś tam, wiesz pani. <laughs> No, pani też idź ćwicz do siebie te układy, ja pani dam te latarki, pani weź je.
No dobrze. Dobrze, to ja sobie pożyczę te latareczki no, żeby...
No, pani pożycz, weź sobie pani lustro, żebyś pani jakiś głupot nie robiła, niech pani widzisz, co pani robisz.
Aha. No, no, to żeby dobre kroki były, tak?
I pani ćwicz. Ja panią widzę tam.
Tak. Dobrze. Na podwórku?
Od rana do wieczora pani ćwiczysz.
Dobrze, pani Gieniu.
Codziennie pani się stawiasz.
Tak?
Przeprowadzamy próbę generalną z danego dnia, prawda?
Generalną. Aha, dobrze.
Tak. A pani jesteś głodna?
No jestem.
No, ja tak myślałam, pani nie będziesz miała siły w ogóle ćwiczyć.
No. No jak nic nie zjem, to na pewno.
Ale pani, ja tam rozjarałam sobie ognisko.
Tak?
Przyjdź pani, zeżresz tą kiełbasę.
Aha, kiełbaska będzie na obiad.
Będzie, pani Grażyno.
A, to fajnie.
No, zeżresz pani tą kiełbasę i pójdziesz pani ćwiczyć.
No. Ćwiczyć. Dobrze, pani Gieniu.
Tylko pani przyłożysz się.
Dobrze, przyłożę się.
Dobrze.
Obiecuję.
Dobrze, to pani wyłącz tą telewizję, bo ja naprawdę muszę ćwiczyć.
Dobrze, pani Gieniu, to ja idę, a potem na tą kiełbaskę przyjdę.
Fire, pito fiu laj, fire, pito fiu laj. Laj, fire, pito fiu laj, fire, pito fiu laj, laj.
No, pani Gieniu, przyszłam, bo mnie ten zapach pieczonej kiełbaski tutaj przywiódł. Już widzę, że pani na ostro tak piecze.
No, a ile razy pani przetrenowałaś układ?
No właśnie, chciałam powiedzieć, że troszkę już ćwiczyłam tę chwilkę, ale ja no właśnie nie wiem, czy ja dobrze te kroki zapamiętałam, co pani mi pokazywała.
Tak, dasz pani radę? Dobrze, pani się nie martw. Na razie pani ćwicz, teraz na sucho tak ćwicz.
Tak?
Tak, a potem pani jeszcze doszlifujemy, prawda?
No, to już razem sobie poćwiczymy.
Doszlifujemy, wiesz pani, bo oni chcieli też zrobić tako, żeby unieważnić pani to decyzję jury.
No.
Tak pani.
Aha, tego tam na tej Eurowizji, tak?
Tak pani, miała być powołana komisja śledcza.
Aha, do spraw głosowania.
Tak, tak, bo wiesz pani, mogło tak być, że oni naprawdę się pomylili, prawda?
No tak, no skoro nasi nie wygrali, to pewnie tak było.
Tak, Dębowski naprawdę dał z siebie wszystko, zresztą powiedział.
No ja tak myślę. No.
No a pani, jakbyś pani dała tak z siebie wszystko, chciałabyś pani, żeby panią odrzucili, odwalili, tako?
No. No nie, nie chciałabym.
No właśnie, muszę pani piec kiełbasę, bo pani latasz znowu z tą kamerą.
No dobrze, pani Gieniu, to zaraz sobie będę piekła.
A propos jedzenia, jak już jesteśmy, bo mi się <laughs> przypomniało.
No, o, jeszcze coś? O, jaka pani dzisiaj rozmowna, sama pani ze mną rozmawia.
Tak, sama rozmawiam, bo wiesz pani co, zaszczepiłaś się pani?
No, pierwszą daweczkę mam, tak.
To dobrze, bo wiesz pani, że ma być trzecia dawka.
O Jezu, po co?
Trzecia dawka na wariację indyjską z dodatkiem kary.
Aha.
No, także wiesz pani, bierz pani szybko sobie te daweczki, bo leci pani 17. fala i trzeba pani sobie powtarzać. O, leci pewnie na szczepionkę jedzie, prawda?
O, <laughs> pewnie tak.
No, chodź pani tu piecz, bo przecież ja nie będę pani, jeszcze może panią nakarmię, co?
Nie, no już sama zjem sobie.
No, całe szczęście.
A w tych sreberkach to co tam pani ma, pani Gieniu?
Kaszankę, kiszkę.
Aha, to tak na bogato dzisiaj, tak?
Tak, po wiejsku kiszka. Pani żresz kiszkę?
No spróbuję, jak tam dobrze upieczona będzie.
Aha, nie, dobrze upieczona. Pani, to jest tak gorąco, że mi się chyba kolana, chyba i golonki mi się upalą.
No to sobie pani depilację zrobię od razu.
No, depilację pani, no chodź pani, naprawdę mi ciężko trzymieć tu pani, tą kiełbasę.
<laughs> No dobrze. A jak zjemy, to będziemy jeszcze ćwiczyć?
No. Jeszcze może poćwiczymy, zobaczymy, bo na razie, wiesz pani, ja się spociłam na tym treningu, na tych próbach, a teraz jeszcze mi jest gorąco od tego, wiesz pani, ogniska.
No. Tak? Aha, to trzeba będzie troszeczkę odpocząć i potem zabieramy się za robotę, tak?
No. Za robotę się zabierzemy, ja pani pokażę jeszcze dokładnie te kroki, tak?
Tak?
Żebyś pani też nie ćwiczyła jakichś rzeczy, które nie będą w programie, nie ukażą się.
No właśnie. I żeby potem nie było, że przeze mnie się też nie dostałyśmy tam gdzieś.
Nie, pani, my się dostaniemy na pewno.
No tak?
Przecież pani, no przecież pani, mamy latarki.
Tak?
Pani, układ mamy.
Tak?
Słowa melodyjne są.
Aha.
No, łatwe do zapamiętania, w ucho wpada. Pani zobaczysz, jeszcze to będzie hit lata.
Aha.
<laughs> No, <laughs> wiesz pani, zawsze lato ma jakiś hit, prawda?
A, no to właśnie. Będą w Kołobrzegu puszczać.
No, pani, tylko pani w Kołobrzegu, w Rabce Zdrój pani, w Strzykach pani puszczą.
I w Ciechocinku.
Wszędzie będą puszczać. Gdzie choć, a właśnie, o starego pani się nie pytasz.
No. Właśnie, pani Gieniu, co tam jeszcze u niego słychać?
No.
Nie powinien już wrócić? Boże, tyle czasu już go nie ma.
On powiedział, żebym się naszykowała psychicznie, bo ma dla mnie wiadomość.
Tak? Tak? Oj, oj. I naszykowała się pani?
Tak. Nie, jeszcze nie. Powiedziałam mu, że... Bo ja się pytam, czy dobrą, czy złą.
No.
A on mówi, że to jest taka wiadomość, że ona jednocześnie jest dobra i zła.
O kurde. Może wraca?
Jak pani? Pani, ja to se myślę. Może on się puścił z jakąś Urszulą i ona nie jest w ciąży i to by się zgadzało, bo to niby jest zła, że się puścił, ale w ciąży nie jest, to dobra. Jak pani myślisz, mogłoby tak być?
Nie mam pojęcia. Teraz mnie pani zażyła.
Zażyło.
Kompletnie nie wiem.
Bo wiesz pani, ja nie wiem, jaka to jest.
Ja tam nie znam tego pani chłopa, to nie wiem, do czego on zdolny jest.
Ja go trochę, ja już coraz mniej go znam. Pani, ja już trochę zapomniałam nawet, jak on wygląda. Pani Grażynko, ale pani, poczekamy.
A.
Zobaczymy, co...
Aha, czyli kiedy ta wiadomość będzie?
No nie wiem, jak będę psychicznie, ja na razie mam próby, mu powiedziałam. To mi stary dupy nie zawracaj.
Aha, że nie ma pani. Aha.
No, bo Eurowizja przez ciebie padnie.
Aha.
Polwizja, przepraszam, weź pani to wytnij, przecież to Polwizja jest, a Eurowizja, oni niech sobie swoje robią. Eurowizja, jak się na niczym nie znają.
Tak. No.
<laughs> W dupie byli, gówno widzieli, prawda? No, dobra, chodź pani żrej.
No dobrze, pani Gieniu.
No, patrz pani, upiekło się, weź tu pani zbliż.
O, jaka piękna kiełbaska podpieczona.
O, no, taka piękna pani, droga kiełbasa to jest, Gogoska.
Ale teraz nie ma pani czym pomachać, pani Gieniu.
No nie ma, może kiełbasą.
Kiełbasą proszę pomachać, to jemy.
Do widzenia. Bye, bye.
Bye.